Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe. Dziś mam dla Was gorącą premierę najnowszej gazetki promocyjnej Kaufland, obowiązującej już od czwartku. Kaufland przygotował wiele niesamowitych ofert, które nie mogą Was ominąć. W najnowszej gazetce Kaufland znajdziecie mnóstwo produktów, które z pewnością zainteresują każdego. Niezależnie od tego, czy szukacie świeżych produktów spożywczych, smakowitych przekąsek, czy może artykułów gospodarstwa domowego, Kaufland ma wszystko, czego potrzebujecie. Dodatkowo warto zwrócić uwagę na szeroką ofertę artykułów drogeryjnych i kosmetycznych, które są dostępne w promocyjnych cenach. To idealna okazja, aby zaopatrzyć się w ulubione produkty. Nie przegapcie okazji, odwiedźcie sklepy od czwartku, aby skorzystać z najlepszych promocji i oszczędności. Zachęcam Was również do subskrybowania mojego kanału, abyście zawsze byli na bieżąco z najnowszymi ofertami. Nie zapomnijcie zostawić komentarza pod filmem. Wasze opinie są dla nas bardzo cenne. Życzę Wam udanych zakupów i fantastycznego dnia.
Codzienność ma swój rytm, każdy krok prowadzi tu. Tam, gdzie zakupy łączą nas, w prostych wyborach ukryty jest czas.
Świeże smaki czekają już. Codzienny koszyk wypełnia się w mig. Tutaj taniej, a dobrze wciąż. Oszczędność w sercu to prosty krok.
Jedno miejsce, tysiąc dróg, każdy znajdzie to, czego szuka tu. Kaufland daje więcej dnia. Tutaj dobrze, a taniej się da. Świeże chwile i domowy smak. Codzienne hity układają nasz świat. Kaufland, praktyczny rytm. Zakupy łatwe jak codzienny film.
Pieczywo pachnie, warzywa lśnią. Tutaj codzienność nabiera ton. Od spiżarni po domowy stół. W jednym miejscu znajdziesz wszystko znów.
Jedno miejsce, tysiąc dróg, każdy znajdzie to, czego szuka tu. Kaufland daje więcej dnia. Tutaj dobrze, a taniej się da. Świeże chwile i domowy smak. Codzienne hity układają nasz świat. Kaufland, praktyczny rytm. Zakupy łatwe jak codzienny film. Nie trzeba więcej, wystarczy tu, by z prostych chwil ułożyć swój dom i swój stół.
Kaufland daje więcej dnia.
Tutaj dobrze, a taniej się da. Świeże chwile i domowy smak. Codzienne hity układają nasz świat. Kaufland, praktyczny rytm. Zakupy łatwe jak codzienny film. Codzienność ma swój rytm. W Kauflandzie wszystko mam tu. Światła miasta budzą nowy dzień. W sercu rytm, a w dłoni plan. Kaufland woła mnie znajomy sen. Codzienność tańczy, gdy ruszam tam. Alejki pełne barw, tysiące smaków gra. Każdy krok to jak początek dnia. Między regałami świat nabiera sił. Codzienny rytuał, który zawsze tu żył. Krok za krokiem pulsuje czas. Każda chwila rozświetla nas. To miejsce niesie mnie jak song. Codzienność zmienia się w kolorowy dom. Kaufland w Gra muzyka dnia, energia płynie, a melodia trwa. W zapachu pieczywa, w rytmie cen, zakupy jak taniec, codzienny sen. Świat nabiera barw, a ja czuję wciąż, że tu odnajduję codzienności ton. Na półkach zapisany rytm zwykłych spraw. Każdy produkt jak nuta, co siłę ma. Między ludźmi uśmiech łączy nas. W tym miejscu czas przyspiesza swój takt. Krok za krokiem pulsuje czas. Każda chwila rozświetla nas. To miejsce niesie mnie jak song. Codzienność zmienia się w kolorowy dom. Kaufland w sercu gra muzyka dnia. Energia płynie, a melodia trwa. W zapachu pieczywa, w rytmie cen. Zakupy jak taniec, codzienny sen. Świat nabiera barw, a ja czuję wciąż, że tu odnajduję codzienności ton. Światła biją mocniej, rośnie bit. Każda chwila ma swój własny klik. Codzienność zmienia się w pulsujący świat. Kaufland w sercu od lat. Kaufland w sercu gra muzyka dnia. Energia płynie, a melodia trwa. W zapachu pieczywa, w rytmie cen. Zakupy jak taniec, codzienny sen. Świat nabiera barw, a ja czuję wciąż, że tu odnajduję codzienności ton. Światła miasta kończą nowy dzień. Z pełną torbą wracam i wiem, że w Kauflandzie rytm prowadzi mnie. Codzienność jak taniec, znów i znów jak sen.